Flagowych smartfonów, których ceny wynoszą ponad trzy tysiące złotych, jest w tym roku aż nadto. iPhone siedem, siedem Plus, L G G sześć, Samsung Galaxy S osiem, S osiem Plus, Sony Xperia X Z Premium czy wreszcie Huawei P dziesięć Plus. To najważniejsze z tegorocznych nowości. Na który z nich przeznaczyć swój budżet, to już jest kwestia zupełnie indywidualna, choć w naszych recenzjach staramy się jak najbardziej pomóc Wam w podjęciu tej decyzji. Dziś przyjrzę się ostatniemu z wymienionych modeli, czyli Huawei'owi P dziesięć Plus, podczas premiery którego pojawiały się głosy: ale jak to? trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za Huawei'a? Sprawdźmy zatem, czy urządzenie to broni się w swojej cenie, mając liczną konkurencję w swojej półce cenowej. Kto miał wcześniej do czynienia z Huawei'em P dziesięć, po wzięciu do ręki P dziesięć Plus zauważy, że to nieco wydłużona i poszerzona P dziesięć. Design jest identyczny, ale przez wzgląd na większy ekran pięć i pół versus pięć i jeden cala zmianie uległy wymiary telefonu. Przez to automatycznie P dziesięć Plus stał się mniej poręczny. Nie twierdzę jednak, że nie da się z niego korzystać jedną ręką. Faktem jest, że trzymając telefon standardowo jestem w stanie dosięgnąć maksymalnie do drugiego rzędu ikon od góry, ale jeśli tylko lekko przesunę telefon, górny rząd również staje się osiągalny, aczkolwiek kosztem przyczepności obudowy do dłoni. Ryzyko wyślizgnięcia się telefonu wzrasta. Ale spokojnie, mi się takowa sytuacja nie przydarzyła ani razu w przypadku żadnego produktu, ani tego, ani każdego innego, który miałam wcześniej, niezależnie od tego, czy była to szklana obudowa, czy aluminiowa. Jedna rzecz w telefonie za trzy tysiące czterysta złotych mi wybitnie nie pasuje, a jest nią spasowanie przycisków. Nie wiem, czy to konkretnie w moim egzemplarzu testowym, czy to ogólna wada P dziesięć Plus, ale przycisk regulacji głośności gibie się na boki, a włącznik góra-dół. I to tak naprawdę jedyna wada, jaka rzuciła mi się w oczy pod względem jakości wykonania tego smartfona. Ekran P dziesięć Plus sprawdził się świetnie nawet podczas oglądania seriali z Netflixa leżąc na plaży. Jasne, refleksy dawały się we znaki, ale jasność maksymalna jest na tyle wysoka, że oglądanie między innymi Riverdale było możliwe. Zastosowana tu matryca ma przekątną pięć i pół cala i rozdzielczość Q H D, czyli dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści pikseli, co przekłada się na zagęszczenie pikseli na cal na poziomie pięćset trzydziestu czterech punktów. Co z kolei jest jednoznaczne z brakiem jakichkolwiek niedoskonałości pod względem ostrości i czytelności wyświetlanego obrazu. Wszystko jest dokładnie takie, jakie być powinno. Idąc dalej, kolejna kwestia, której zupełnie nie rozumiem, to brak warstwy oleofobowej, co ustaliliśmy już testując P dziesięć. Tu ma miejsce dokładnie ta sama sytuacja. Smartfon fabrycznie dostarczany jest z naklejoną na ekranie folią, która zapobiega zarysowywaniu wyświetlacza, a także zapewnia odpowiedni ślizg palca po nim. Gdy ją odkleimy, a trzeba pamiętać, że jest mocno przyklejona i dobrze chroni ekran, więc choćby z tych powodów raczej ją tam zostawcie, ekran szybko zbiera odciski palców i dość trudno jest je usunąć. Nie jest tak jak z ekranami z warstwą oleofobową, że wystarczy jeden ruch ściereczką. Sam ślizg palca po ekranie jest ok, ale zauważalnie gorszy niż ze wspomnianą fabryczną folią. Oczywiście, jeśli ją zerwiecie, świat się nie skończy, ale polecam Wam wtedy założenie dedykowanego szkła hartowanego albo innej folii.
Huawei P dziesięć Plus to pierwszy smartfon tej firmy, pod obudową którego znalazło się sześć gigabajtów pamięci RAM. Do kompletu zastosowano tu ośmiordzeniowy procesor Kirin dziewięćset sześćdziesiąt z Mali G siedemdziesiąt jeden oraz system Android siedem zero Nougat z Emotion U I w wersji pięć jeden. Nie sądziłam, że powiem te słowa w kierunku produktu Huawei'a, ale z całą stanowczością muszę stwierdzić, że jest to jeden z szybszych i najbardziej wydajnych smartfonów, z jakich przyszło mi kiedykolwiek korzystać. Huawei jest w tym momencie jedynym producentem, który oferuje w przypadku podstawowego wariantu swojego flagowca sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci wewnętrznej. To dość ciekawe zagranie patrząc z perspektywy konkurencji, ale z drugiej strony, gdyby jej było o połowę mniej, końcowa cena urządzenia również mogłaby być bardziej przystępna. A przecież nic nie stoi na przeszkodzie, by wprowadzić na rynek na przykład dwie wersje modelu z sześćdziesięcioma czteroma gigabajtami i stu dwudziestoma ośmioma. Ale Huawei podjął inną decyzję. Do tego trzeba pamiętać, że P dziesięć Plus sprzedawany jest w trzech wariantach pod względem zastosowanych kości pamięci: U F S dwa jeden, U F S dwa zero oraz E M M C pięć jeden, co w tej półce cenowej nie powinno mieć miejsca. Jeśli chodzi o głośniki, są tu dwa. Trzymając smartfon poziomo, górny głośnik odtwarza dźwięk z jednego kanału audio, natomiast drugi z drugiego, przez co możemy mówić o głośnikach stereo. Jeśli natomiast korzystamy z telefonu w pionie, górny głośnik odpowiada za wysokie tony, z kolei dolny za niższe rejestry. Możemy się spierać, jakie jest idealne miejsce dla czytnika linii papilarnych. Odnoszę jednak wrażenie, że zwolenników skanerów umieszczonych z tyłu jest tyle samo, co osób preferujących je z przodu, pod ekranem. Trudno jest znaleźć złoty środek i prawda jest taka, że oba miejsca mają swoje zalety. Tutaj czytnik mamy z przodu. Niezaprzeczalną zaletą takiego umiejscowienia jest możliwość zastąpienia nim przycisków systemowych znajdujących się standardowo na dole ekranu, dzięki czemu zyskujemy kilka pikseli miejsca. Nie inaczej jest w przypadku Huawei'a P dziesięć Plus. Możemy skorzystać albo z przycisków dotykowych na belce systemowej, albo z gestów na czytniku linii papilarnych. Jeśli chodzi o akumulator, którego pojemność wynosi tu trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt miliamperogodzin, w moich rękach Huawei P dziesięć Plus działał średnio dzień, maksymalnie dwa dni, z czego na włączonym ekranie około trzy i pół cztery godziny na L T E lub około cztery i pół pięć na Wi-Fi. Wartości te wydają mi się dość przeciętne na tle konkurencji. Samo ładowanie telefonu jest natomiast szybkie i trwa około półtorej godziny. Aparat tuż obok sześciu gigabajtów ramu to komponent, który w Huawei P dziesięć Plus wzbudza największe emocje, no i tu się chyba ze mną zgodzicie. Wszystko za sprawą tego, że w przeciwieństwie do P dziesięć, który miał światło f dwa dwa, tutaj zastosowano f jeden osiem. Jeśli jesteście ciekawi różnic pomiędzy tymi dwoma aparatami, wkrótce przedstawię Wam je bezpośrednio w porównaniu. Oczekujcie go. Pod względem detali i szczegółowości zdjęcia z P dziesięć Plus wyglądają bardzo dobrze. Odwzorowanie barw stoi na wysokim poziomie, są bardzo zbliżone do rzeczywistych, do tego odpowiednio nasycone. W mojej opinii są po prostu przyjazne dla oka. Do tego aparat świetnie rozmazuje tło, no w końcu f jeden osiem robi swoje, nawet bez zastosowania trybu małej przesłony. Gdy się z niego skorzysta, efekt jest dodatkowo spotęgowany, choć raczej zauważy to wyłącznie wprawne oko.
Jakość zdjęć nocnych? Dobra, choć gdy dokładniej przyjrzymy się zdjęciom w oryginalnej rozdzielczości, można zauważyć, że część nie jest do końca ostra. Widoczne są też szumy i artefakty. Cóż, widać tu wyraźnie mechanizm odszumiający zastosowany przez Huawei, który jednak niekoniecznie będzie przeszkadzał, jeśli w grę wchodzi wyłącznie publikowane zdjęć na portalach społecznościowych. Podsumowując, jeszcze do niedawna chyba nikt nie wyobrażał sobie płacenia za smartfon Huawei'a kwoty wyższej niż dwa tysiące złotych. Tymczasem mamy do czynienia z modelem za trzy tysiące czterysta. Pierwsze pytanie, które pojawia się w mojej głowie, to czy rynek jest już gotowy, by dać tyle za urządzenie tego chińskiego koncernu. I powoli dochodzę do wniosku, patrząc na to, jak P dziesięć Plus działa i jakie oferuje parametry, zwłaszcza względem swojej konkurencji, dochodzę do wniosku, że tak, to jest ten moment, w którym warto zacząć się zastanawiać nad wyłożeniem takiej sumy za produkt Huawei'a. Oczywiście będąc świadomym, że ekran P dziesięć Plus nie ma warstwy oleofobowej, co w tej cenie wygląda po prostu słabo, nie spełnia też żadnej normy odp-, odporności w przeciwieństwie do swoich głównych rywali oraz nie oferuje ładowania indukcyjnego, które aż się prosi o implementację we flagowcu, a do tego stosuje różne typy pamięci. Z drugiej strony otrzymujemy smartfon praktycznie kompletny, z którego działania trudno nie być zadowolonym. P dziesięć Plus dodatkowo świetnie wygląda, działa wydajnie i szybko, ma bardzo dobry aparat i dual SIM, co dla wielu będzie kluczowe, a do tego oferuje aż sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci, świetny czytnik linii papilarnych i szybkie ładowanie. Pytanie tylko, czy te argumenty przekonują Was do wyłożenia trzech tysięcy trzystu dziewięćdziesięciu złotych za Huawei P dziesięć Plus? Dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie też o łapkach w górę, subskrypcji kanału tabletowo kropka p l. Pamiętajcie też o zajrzeniu do pełnej recenzji tego produktu, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Ja Was tymczasem bardzo serdecznie pozdrawiam, życzę miłego dnia. Katarzyna Pura, tabletowo kropka p l.